Dzień dobry, z tej strony Złomnik. Witam Was z najbardziej wysuniętego na południe odcinka Afryki, a właściwie przylądka Afryki, Cape Agulhas, czyli od przylądka Igielnego. Za mną prawdopodobnie widać gdzieś tam w tle najbardziej na południe wysuniętą latarnię morską w Afryce. Jest tutaj strasznie zimno, pada, ale jest też bardzo ładnie. Jest to takie miasteczko, które wygląda, jakbyśmy byli trochę w Norwegii, tylko że jesteśmy w Afryce. Norwegia Afryki. Drugim samochodem niezwykle popularnym i charakterystycznym dla R P A jest Toyota Tazz albo Toyota Conquest, czyli po prostu Corolla E dziewięć, która tutaj była produkowana do lat dwutysięcznych. To jest w ogóle samochód z roku dwa tysiące trzeciego. On wygląda, jakby był z osiemdziesiątego ósmego, ale to jest auto rok dwa tysiące trzeci i ono się dość zasadniczo różni od e, zwykłej Corolli, którą znamy u nas. Przede wszystkim tutaj nie było w ogóle wersji liftback. Tutaj e, jej rolę pełniła wersja pięciodrzwiowego hatchbacka, który u nas był bardzo rzadko spotykany. U nas się sprzedawał sedan, trzydrzwiowy hatchback i liftback, a taka wersja była u nas tylko chyba z importu indywidualnego. Zaraz wam pokażę ten wóz z bliska, bo jest dosyć interesujący. Akurat taka sytuacja nastąpiła dzisiaj, bo już byliśmy umówieni na, na nagrywkę, e, że pan miał w townshipie stłuczkę i doszło do uszkodzenia tutaj samochodu. Jest zgnieciony zderzak i lampa i wypadnięty kierunkowskaz i oczywiście ubezpieczyciel powiedział, że za coś takiego to jest szkoda całkowita na tym wozie, no i, i tyle, także bez sensu. Te wozy tu jeżdżą jako tanie auto do dojazdu do pracy i jest ich potwornie dużo. W pierwszym momencie zwróciłem uwagę, że o, Corolla dziewięć, o, ale ciekawe. Po dwóch dniach przestajesz zauważać się, ponieważ jest ich tak potwornie dużo. Charakterystyczne są te lampy, one są tylko na wersję południowoafrykańską. Reszta jest podobna jak w Europie, chociaż są to oczywiście biedne, ubogie wersje i zwróćcie uwagę, że na przykład tutaj jest przetłoczenie, w którym normalnie byłaby tylna wycieraczka, silniczek tylnej, tylnej wycieraczki, jest przerwa w przetłoczeniu tak naprawdę, a go nie ma, bo to jest wersja biedacka. Tablice C Y są z okolic Cape Town, to jest charakterystyczny też tutejszy układ tablic, są dwie literki C Y albo C V albo C coś i potem jest sześć cyferek. Ostatnio weszła nowa seria, to są trzy literki i trzy i sześć cyferek, czyli aż dziewięć znaków potrzebują do oznaczenia samochodów, to jest rzadko. Oczywiście wnętrze też jest z tych uboższych, jak widzicie, jest to typowy na tutejsze warunki spec, czyli mamy właściwie nic w wyposażeniu. Zwracam uwagę, że normalnie tutaj w Europie, czekaj, obrócę, mielibyśmy obrotomierz, często by był, a tutaj te dwa boczne to byłyby wskaźniki temperatury wody i poziomu paliwa. Tego nie ma, jest tylko poziom paliwa i temperatura wody tutaj, gdzie byłby normalnie obrotomierz i prędkościomierz, nie ma nic kompletnie więcej. Jest ogrzewanie tylnej szyby, ale nie ma klimatyzacji. Oczywiście mimo tutaj wysokich temperatur panujących. Natomiast jest to ciekawe, charakterystyczna rzecz, blokada dźwigni biegów. Wkładam taki metalowy tutaj pin, żeby auto nie ukradziono, no bo tutaj niestety kradzieże wszystkiego się zdarzają w tym kraju. Nie jest to zbyt bezpieczny kraj. E, tak, to tutaj co jest pod siedzeniem, to służy do obrony w razie napadu, ponieważ no, nie można wykluczyć, że taki napad rzeczywiście się tutaj zdarzy. Dobrze, zajrzyjmy sobie pod maskę, zobaczmy, czy to jest w ogóle, co to jest za silnik.
Yeah, that's boring. That's what everyone does. Silnik tego samochodu to jest stary dobry cztery E. I co więcej, sprawdziłem, on jest gaźnikowy. Zwróćcie uwagę, dwa tysiące trzeci rok samochód. Tutaj lokalnie produkowany i ma silnik zasilany gaźnikiem. To jest dosyć niesamowita sytuacja. E, w tamtym czasie już Toyota przecież robiła oczywiście samochody wtryskowe na większość rynków światowych. Z kolejnych ciekawostek to są niezwykle cienkie przewody zapłonowe. Nie widziałem tak cienkich przewodów, jak żyję. Oczywiście serwo hamulca mocowane po stronie prawej, czyli po stronie kierownicy. E, ono było przekładalne, można było to zamontować tu albo tu, gdzie jest ta zaślepka. To jest mocowanie na serwo i na pompę w autach z kierownicą po lewej stronie. No i co ciekawe, tabliczka znamionowa z winem zaczynającym się też na literę A, czyli Afryka. E, mimo że jest to samochód japoński, to jednak były one montowane tutaj na miejscu, więc dostawały lokalny win. Także jest to niesamowity archaik. Jest to nietypowe, że w tamtym czasie montowano jeszcze coś takiego, no ale jak mówię, na rynki afrykańskie szło wszystko. No i te lampy i ten grill jest też inny, już tak przypomina trochę Corollę E jedenaście, powiedziałbym. Już tak trochę próbuję odejść od tych lat osiemdziesiątych, z których ta Corolla pochodzi. No ale nic nie ukryje tego, że jest to wóz mający już teraz grubo ponad trzydzieści pięć lat. I teraz te Toyoty tutaj spotkamy właśnie pod nazwą Conquest, pod nazwą Taz. Jako nazwa Taz one są tutaj najbardziej popularne, ludzie właśnie o nich mówią Taz. I spotykamy je głównie w wersji pięciodrzwiowego hatchbacka. Nie ma właściwie trzydrzwiowych, to jest też inne niż w innych krajach Afryki. Jest niewiele sedanów, nie widziałem ani jednego kombi, ani jednego kombi cztery na cztery. To tak naprawdę jest głównie to, no bo to jest najnowsze i to się najdłużej jeszcze trzyma. Tamte są z lat osiemdziesiątych, już dawno poumierały, a to jest w sumie, jak na tutejsze warunki, stosunkowo świeży wóz. Tu jest jeszcze drugi egzemplarz z roku dwa tysiące pierwszego, jak powiedział pan, jest bardziej sportowy, ma założone alufelgi. E, troszkę tam go podgryzło, to nie szkodzi. E, ale oczywiście wyposażenie jest takie samo, tylko że założona jest kierownica z wersji e, z... No, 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 that's, that's okay. I'm alright, I'm alright. I can see everything through the, through the window. Tutaj ma założone tuningowe lampy i trochę tuningowy przód. Ogólnie tuning tutaj samochodów jest powszechny i prawie wszystkie samochody mają coś założone, coś dołożone, coś dorobione, jak w Polsce w latach dziewięćdziesiątych. Jesteśmy w miasteczku Heidelberg i tu są ciekawe fury. Zaraz wam pokażę, co tu się dzieje. Po pierwsze, kadecik. Jest idealnie zgniły. Nie ma progów, ale ma za to wielkie felgi. Ma podwójny wydech i hak. Ma napisane baby on board. No dobry jest skubaniec, ale mam dla was coś lepszego. Uwaga, mam dla was coś specjalnego. Seicento Sporting w Republice Południowej Afryki. Jest to pierwsze Seicento, jakie tu widzę. Siedzi w środku jakieś dziecko. Zaraz zagadamy właściciela, żeby nam pozwolił zrobić zdjęcie. Dobra, zobaczcie, pan ma e, Cinquecento, znaczy Seicento Sporting. To jest pan właściciel tutaj.
Yeah, this...
And I invited him on a, on a trip to South Africa.
We, we didn't expect to find a Polish car here in South Africa. It's, it's, it's really...
That you find only the, that's only one here.
Yeah, I'm pretty sure it's only one here.
But yeah, probably only one here. Yes.
Oh, it is a very rare, very how?
And, and the Ino, the and the, but the Ino same as, as like the Ino, the Ino.
Hmm? Uno, yeah.
Ah, the Uno. The Uno is popular, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Uh, did you buy this car here in...
Mm-hmm.
Uh, where did you buy this car?
The different, the, the, that one is sport, eh? The sport model.
Mm-hmm.
Yeah, the sport model, Sporting, yeah.
Yes, it's sport. Yeah, it's sporting. Yeah. Mm-hmm.
Uh, where, where did you buy this? Here?
I buy it in the, in the Riversdale.
Mm.
Riversdale.
In Riverdale.
Yeah.
Okay.
In, okay.
Cool.
Uh-huh. You bought it new or second hand?
No, no, no. I say it on the phone. Yeah.
Ah.
Ah, okay. In up.
Uh, my son, my son go and go buy it.
Yeah.
Cool.
Okay.
No więc tak, nie chciałem kręcić rodziny tego pana, bo tak nie wypadało, ale zagadaliśmy go i okazało się, że ma Seicento Sporting, które kupił z ogłoszenia dosłownie parę kilometrów stąd, e, w miasteczku tam bliżej morza. I elegancko jeździ nim, mówi, nic się nie psuje, wozi nim rodzinę, ma e, żonę, trzy córki i latają razem wszyscy Seicentem Sportingiem. Tak trzeba żyć w R P A. Południowoafrykańska konfiguracja traka. Czyli tu się łamie raz i zobaczcie, tu się łamie drugi raz. Ma dwa łamania. Przerąbane jest coś takiego prowadzić. Podczas jazdy do miasta George spotkaliśmy przeciekawy samochód Puma. Is it Volkswagen Beetle uh, engine?
Yeah. Yeah, but th- this one has got a, a two point three liter uh, Puma motor in it. Okay.
Ah, okay, great, so cool.
So it's a bit of a mean machine.
Uh, we are from Europe, from Poland, so we have actually never seen a car like this.
Wow.
I make videos about cars on YouTube, so I got interested.
Oh.
We are...
But then you must speak to Thomas Brown, myself and Thomas Brown. Thomas Brown is from Austria, Oh.
Okay.
and it, he uh, is doing the world history of Puma, and I did the South African, and we put a book together.
World Registry, okay. Aha. Właśnie, my jedziemy na ten sam zlot, co pan jedzie, bo jutro jedziemy na zlot samochodów zabytkowych do Knysna, niedaleko George. I tam spotkamy pana z tą Pumą, właśnie tam się wybiera. No.
But this is mean. This thing is mean.
I'm sure it is.
It's a
No doubt about that.
Oh, cool.
Wow.
Zawsze podczas wyjazdu staram się znaleźć, znaleźć jakieś dobre graciarnie. Tym razem trafiliśmy do Muzeum Transportu w mieście George w Republice Południowej Afryki. Więc sobie obejdźmy i zobaczmy, co nam oferuje muzeum w George. O, jest Uno Van, zobaczcie, jakie doskonałe. Kurde, jakie lubię te południowoafrykańskie samochody, są takie proste i dobre. Uno w vanie. W ogóle wleźliśmy do tego muzeum, nie ma nikogo z obsługi i muzeum wygląda, jakby było zamknięte i otwarte jednocześnie. Także zrobię chyba szybki tour po tym muzeum. Ja bym chętnie nawet zapłacił, ale nie ma komu. O kurde, ale dobre to są rzeczy. To jest ciężarówka marki Carrier, e, Bantam Carrier, czyli angielska ciężarówka w wersji ciągnika siodłowego. Ale wspaniałe to jest, o Jezu. To mi się podoba, ale bym tym jeździł. Samochody należące do prywatnych indywidualistów. Please don't touch the car. Zobaczcie, co tu jest. O kurde, tu jest Borgward ten duży. Borgward Pullman. Jezu, ja tego nawet w Europie nie widziałem. Tu jest w ogóle cała kolekcja Borgwardów południowoafrykańskich. Ale faza.
Jest chyba z osiem Borgwardów w jednym miejscu. I to są najróżniejsze. Sedan, Pullman, tu są dwie sztuki coupé. Tu jest znowu sedan. Tutaj kolejny i jeszcze na końcu jest chyba Lloyd.
Lloyd to jest, nie?
Lloyd Arabella to jest, tak. To jest Lloyd Arabella. Wszystko w idealnym stanie. Ktoś kolekcjonuje Borgwardy w R P A, a to jest nie koniec. To jest cała ogromna część motoryzacyjna, której się w ogóle nie spodziewałem. To muzeum urywa rękę i nogę. Zobaczcie, co oni tutaj mają. Mają jakieś Maserati, to jest chyba Merak. Mają Alfa Romeo, e, mają Lancię e, Fulvia Sport. Mają e, Alfa Romeo, chyba to jest Sprint. A tu jest, zobaczcie, autobus. E, mam palec włożyłem. Zobaczcie, autobus przebudowany na wersję towarową, taki półbus. Tutaj jest sekcja pracownicza, a tutaj z tyłu jest część do przewozu towarów. Chciałbym powiedzieć, e, dlaczego ten autobus jest podzielony, <laughs> ale, ale nie mogę. O kurde, jaki dobry Dodge. Wygląda jak Ecto One, tylko że nie. Tam z tyłu występuje za mną na scenie piosenkarz country, ale w języku Afrykaans. Także jest to Africountry, jest to muzyka endemiczna, wyłącznie słyszalna w R P A, nikt inny jej nie słucha. Wiem, że tu jest ciemno, ale kiedy ostatnio widzieliście samochód południowoafrykańskiej marki Valiant, bazujący na Chryslerze oczywiście, Valiant Regal. Auto robione tylko tutaj, tylko na rynek Afryki Południowej. Drugiego takiego nie zobaczycie. No i również lokalnie składany Pontiac Acadian, też oczywiście R H D. Kolejny wóz, którego nie zobaczycie raczej e, poza Republiką Południowej Afryki. Idziemy trochę na przepale jeszcze do salki małych pojazdów kolejowych, bo nie można byłoby przecież jej pominąć. Tutaj mają małe drezynki. Jest to cała sala z małymi drezynkami. Zobacz, jaka śliczna, malutka drezynka. Wygląda jak malutki multicar. Ale najlepsza jest ta. Nie ma żadnej marki, wygląda jak jakaś anomalia, wygląda jak świnka. E, ma owszem chłodnicę, ale nie ma lamp. Zobaczymy, co ma w środku. Czy ma jakieś miejsca, czy coś? No ma jakieś tam tutaj miejsce, jakąś tam tylną kanapę. Coś tam posiada, ale ogólnie to jest... <laughs> Zobaczcie ich boczny kształt. Ideał! Tak powinny wszystkie samochody wyglądać. To jest jeden z dziwniejszych parowozów, jaki widziałem. Przede wszystkim ma bardzo dziwny układ wózków. Ma dwie osie takie małe z przodu, potem ma trzy napędowe, potem ma wielką dziurę między osiami, potem ma trzy napędowe i znowu ma takie dwa małe toczne kółka z tyłu. Co więcej, ma kabinę, ma kocioł, ale ma dwa tendry. Tender przedni i tender tylny. Dlaczego tak jest? Nie mam pojęcia. To jest dosłownie jak prezent na urodziny, który dzisiaj nie mam. Wielka hala napchana złomem po brzegi, ustawionym dosyć losowo, bez ładu i składu, e, z różnego rodzaju ciężarówek, autobusów, samochodów, lokomotyw, powozów i innego metalowego szajsu. No przecież lepiej być nie może. Idealnie, że muzeum miało być zamknięte, ale jest otwarte. I jeszcze w dodatku nic od nas nie chcieli za bilety. Jak będziemy wychodzili stąd, to zostawimy dwieście randów, żeby nie było, że weszliśmy za darmożkę. Także e, jak najbardziej warto. Polecam Muzeum Motoryzacji i Transportu George.
W R P A, jakbyście tu kiedyś byli, to <laughs> warto, bo graciarnia jest pierwsza klasa. Zatrzymaliśmy się, bo zobaczyliśmy komis z gratami i przed komisem z gratami stoi na przykład taka Cortina Bakkie, czyli Cortina Pickup. Lokalnie produkowany samochód, bardzo popularny tutaj, również występował w Turcji pod nazwą Otosan, prawie że ten sam samochód. Robiłem film o Fordzie P sto i to jest dokładnie poprzednik P sto na Sierrze, też pod nazwą P sto, robiony w R P A. Zobaczmy, co mają. Przede wszystkim mają Mini Travelera. Tam w głębi też stoi Toyota Cressida i Alfa Romeo Giulietta, chyba jak dobrze widzę, Alfetta, nie wiem dokładnie. Mają Austina tysiąc sto. O, mają niesamowitego pick-upa. Jakiegoś lokalnego baki, ale takiego ogromnego. Co to w ogóle jest? To nie wiem, jakiś Chrysler chyba. Coś w tym guście. Mają również lokalnie tłuczone Volkswageny T dwa. Mają Koronę R T czterdzieści w stanie idealnym. Za ile randów? Za sześćdziesiąt pięć tysięcy randów. To jest, powiem wam, trzynaście tysięcy złotych. Także no, <laughs> to nie jest zła cena za ten wóz, naprawdę. Zapada już zmrok, więc może kręcenie się e, po zadupiach w R P A jest średnim pomysłem o tej porze, ale to nie szkodzi. Tutaj jest wszystko jest dobrze, tak? Zobaczcie, Alfa Romeo e, Alfetta, chyba jak dobrze widzę. To jest A M C Hornet w wersji kombi. Coś wspaniałego. Tutaj mają te Capri, tutejsze, lokalne, klasyczne, uwielbiane są tutaj Capri. Capri to jest w ogóle tutaj mega kultowy wóz. Tak, na końcu jest jeszcze Citroen G S i Peugeot trzysta sześć Cabrio. Jest już wieczór, dotarliśmy do Knyszyna. Knyszyn, miasto w województwie podlaskim, w powiecie Mońki, około dwa tysiące sześćset mieszkańców. Znaczny spadek w stosunku do przedwojennego okresu, ponieważ e, nie ma już populacji żydowskiej. W każdym razie miasto Knyszyn e, przede wszystkim w tym roku będzie gościło samochody zabytkowe. Jutro się odbywa Eden Classic Car Show w Knyszynie i dlatego tu jesteśmy. Co? To nie jest Knyszyn? Dobra, to potem to poprawię. Zobaczcie, guziec. Taka świnia z Afryki. Wchodzisz na zlot samochodów zabytkowych w R P A i co widzisz? Przede wszystkim widzisz Ferrari. Wszędzie jest pełno Ferrari. Tutaj jest jedno, trzysta dwadzieścia osiem. Tu jest drugie, to jest chyba Mondial. Tam są jakieś kolejne. Cały rządek. Tutaj stoi cały kolejny rządek Ferrari. W ogóle po co ja to wszystko filmuję? To w ogóle nie jest ciekawe, to jest absolutnie bez sensu. Lokalna produkcja, czyli co ciekawego tutaj na miejscu produkowano i składano w Republice Południowej Afryki. Będziemy szukali samochodów produkcji e, rodzimej. Dobrze, jest samochód, na którym jest napisane Perana i Myślę, że może to być lokalna produkcja południowoafrykańska. Potem dokładnie sprawdzę, co to jest. Za nim są napisane Zagato. Silnik ma V osiem chyba amerykański, ale nie jestem do końca pewien. Zaraz sprawdzę i zapytam się, co to jest. Ma manualną skrzynię biegów, o dziwo. Zobaczcie. Ma wnętrze wyglądające trochę jak z Chryslera. Trudno też stwierdzić mi dokładnie. W każdym razie jest dosyć niesamowity. Taki super samochód chyba właśnie produkcji R P A i to mi się wydaje jest tak na razie najciekawszy pojazd. No i samochód o nazwie Nieletni, czyli Morris Minor. Morris Nieletni. Bardzo ładna nazwa. Wóz też ładny, ale ktoś mu dołożył plastikowe lusterka. Chyba z Fiata sto dwadzieścia sześć bis. I jeszcze podczas renowacji pomalowali mu, zobaczcie, e, uchwyty od fletnerek na czerwono. Kurka wodna, ale go zrenowowali. O, ma też nowoczesne radio. Dobra taka renowacja polska typu pod śluby. Ej, i nowoczesne fotele. Doskonale to jest zrobione. Zatwierdzam to. Z ciekawych samochodów dzisiaj to mamy na razie M G Magnette. To są fajne wozy. One tutaj chyba rzeczywiście były składane. To w dodatku jest jeszcze wersja dwugaźnikowa. Widać, że chyba ktoś ma go, ma go od dosyć dawna, bo ma tutaj różne plakietki potwierdzające przynależność do klubów M G. Silnik jak widać na dwóch gaźnikach. Ładnie to jest wszystko zrobione, ładnie jest bardzo utrzymane. I faktycznie jest to chyba produkcja lokalna. Ma napisane Built by Motor Assemblies Durban. Nie dość, że są M G, nie dość, że są Triumfy, to jeszcze jest cała sekcja Morganów. I to jaka? Każdy Morgan inny, włącznie z tym przeokropnym Aero S S. W ogóle to za nazwa Aero S S, czyli atak z powietrza, można go właściwie nazwać inaczej. Jest nie tylko brzydki, ale też skrajnie niewygodny. Wszystko jest w nim źle. I najbardziej niepasujące do siebie elementy kierownica z deską rozdzielczą. Do tego ten tył udający Rivierę Boat Tail. Ja na serio nie wiem kto, znaczy inaczej, z jak dużej wysokości musiałby ktoś spaść na głowę, żeby to kupić. Tak, to jest Alfetta z siedemdziesiątego dziewiątego roku, która prawdopodobnie pochodzi tutaj z lokalnej montowni. I to jest fascynujące dla mnie, ile samochodów było w ogóle składanych w Republice Południowej Afryki, a my o tym nie wiemy. Zobaczcie, to jest Alfa Romeo składana w Afryce Południowej. To jest jeszcze samochód z East London. Później przenieśli fabrykę w okolice Pretorii, do miasta Brits, gdzie składali je razem w fabryce z Nissanami. Mieli wspólną fabrykę z Nissanem i to jest oryginalny kolor Alfa Romeo Giulietty, czy Giulii, przepraszam, który nigdy nie był dostępny we Włoszech i był identyczny jak na pick-upach Datsuna. Także to jest tak dobra historia, właśnie zagadaliśmy właściciela. Po prostu mega. Jaki ma piękny dwuwałkowy silnik pod maską i to wszystko składane tutaj na miejscu w Afryce. Trochę pada, ale mam wam do pokazania najbardziej e, południowoafrykański samochód, to jest Mercedes sto osiemdziesiąt D Pickup, czyli Baki.
E, oczywiście z kierownicą po prawej stronie. Trudno mi sobie wyobrazić bardziej południowoafrykański samochód tamtych czasów niż to. Podobno tej wersji zrobili tutaj piętnaście sztuk na miejscu. Nie wiem, czy to prawda, pani tak mówi, ale e, auto <laughs> wygląda po prostu idealnie. No ma wszystko, jest Mercedesem i jest pick-upem. Nie może być bardziej południowoafrykańskim niż to. E, mają tutaj fajne wozy. Na przykład ten jest na sprzedaż, to jest tak zwany duży ponton, ponton dwieście dwadzieścia S. O Jezu, on Subaru jedzie, przepraszam, pierdzi Subaru. No, typowy przejazd Subaru. Nieważne. Niestety obawiam się, że zbliżamy się do strefy wydawania pieniędzy na głupoty. Jest tutaj sekcja, można powiedzieć, giełdowa i w tej sekcji giełdowej za chwilę stracimy jakieś ciężko zarobione randy. <laughs> Niesamowity tu jest klimat. Nie chcę mówić, jaki tu jest klimat, ale taki jest trochę tutaj, jakby się te czasy dawne nigdy nie skończyły. Tu jest mniej więcej taki klimat. Tak bym to nazwał. Proszę bardzo, jest. Mamy to. Mercedes trzysta S L, chociaż nie Gullwing, ale trzysta S L w Republice Południowej Afryki. Ma tablice indywidualne z Western Province, czy coś takiego. Nie wiem dokładnie, jak to jest tutaj, ale widzę, że są indywidualne, zawsze mają wyróżnik W P. W każdym razie, no jest ładny, ale jest też left hand drive, czyli kierownica z lewej strony. Tu jest bardzo piękny samochód, strasznie mi się on podoba. To jest lokalnie produkowany Konsul. On w Europie był znany pod nazwą Konsul albo Granada. Tutaj się nazywał już też Granada, o dziwo. Miał um, manualną skrzynię piątkę. Niesamowite, bardzo piękne wnętrze. I napis zobaczymy z tyłu Granada. Rzeczywiście jest, Granada X L. Samochód marki G S M Flamingo z sześćdziesiątego czwartego roku, o którym nigdy nie słyszeliście prawdopodobnie. Od pięćdziesiątego siódmego roku firma G S M Flamingo występowała w R P A. sto szesnaście jednych i sto trzydzieści drugich, czyli tam chyba otwartych i zamkniętych zbudowano. No, zasadniczo bez sensu, było to na bazie Forda i miało przypominać trochę Kobrę, tylko że nie przypominało za żadne skarby Kobry, ale ogólnie fajnie, że komuś się chciało. No i zobaczcie, są Pumy i jest nasz wczorajszy znajomy z błękitną Pumą. Dokładnie tą, którą wczoraj widzieliśmy, jak była holowana na sztywnym holu po autostradzie z Cape Town aż tutaj do Sedgefield. Make Han. To też jest chyba samochód produkowany w R P A. E, również na bazie Garbusa, też z plastikowym nadwoziem, tylko jeszcze dziwniejszy niż Puma. Czegoś takiego to już nigdzie nie zobaczymy. Ogólnie odwiedzenie zlotu samochodów i motocykli zabytkowych w R P A było fantastyczną decyzją. Nawet nie ze względu na te samochody, chociaż są tutaj naprawdę ciekawe pojazdy, ale ze względu na ten klimat nostalgii, jaki tutaj panuje. Nie za samochodami bynajmniej, No wiecie, o czym mówię, prawda? Tak. Strasznie niedoceniony na tym zlocie samochód, nikt do niego nie podchodzi. Fiat Abarth pięćset z roku pięćdziesiątego ósmego w bardzo wczesnej wersji. Jeszcze ten Nuova Cinquecento, czyli z drzwiami otwieranymi pod prąd. Z kierownicą po prawej stronie, sprzedany jako nowy w R P A. E, oczywiście importowane tutaj z Włoch, bo one tutaj nie były składane. Z tyłu ma napis jeszcze ten właśnie Nuova Cinquecento, co mówiłem. I jest w Abarcie. I jeszcze ma faltdach. I to był zlot samochodów zabytkowych Eden Classic Car Show w Knysna, czyli w Knyszynie. A my ruszamy dalej do Port Elizabeth, który teraz nazywa się Gqeberha.